Szpital w Pyskowicach w Śląskiem, trzydziestego czerwca, czternasta. Jednym mailem prezes zespołu szpitali powiatu gliwickiego Magdalena Kot poinformowała personel medyczny o zamknięciu oddziału ginekologiczno-położniczego. Tym samym dziesiątki specjalistów wyrzucono na bruk i pozostawiono bez pracy, a pacjentkom odwołano planowane zabiegi i badania.
Dzisiaj, będąc na urlopie, dostałem maila informującego mnie, że od jutra mój oddział nie istnieje. Położne dostały pismo, że albo wybierają pracę w Knurowie od jutra, albo umowa o pracę zostanie rozwiązana. Sytuacja do tego stopnia kuriozalna, że przyjęto pacjentkę do operacji, zakwalifikowano, skonsultowano, po czym po południu trzeba ją było poinformować, że jutro oddział nie istnieje. Bareja by tego nie wymyślił. Jednak prezes Kot wymyśliła. Oddział pracujący kilkadziesiąt lat można zamknąć w jedną godzinę, bez konsultacji z nikim.
Pod koniec lipca zeszłego roku szpital w Knurowie i szpital w Pyskowicach połączyły się, tworząc jeden wspólny podmiot leczniczy – Zespół Szpitali Powiatu Gliwickiego. Miało to poprawić finanse i zapewnić rozwój placówek. Dziś ta rewolucja może zakończyć się tragedią.
trzydziestego czerwca w poniedziałek po godzinie ósmej zostałam przyjęta do szpitala. Na początku zostały mi zrobione badania pobierania krwi, później lekarz przeprowadził ze mną kolejne badania ginekologiczne, no i następnie anestezjolog zrobił ze mną wywiad, no i powiedzieli mi, że już mogę iść na salę, odpocząć.
Szpital w okolicy cieszył się dużą renomą. Pacjentka miała przejść planowany zabieg.
Podszedł do mnie lekarz po godzinie czternastej i powiedział mi, że zamykają oddział, że mam po kogoś zadzwonić, żeby po mnie przyjechał. No i mogę się spakować i jechać do domu.
Zespół Szpitali Powiatu Gliwickiego tak tłumaczy swoje decyzje.
Decyzję o postępowaniu w sprawie pacjentek w oddziale ginekologiczno-położniczym w szpitalu w Pyskowicach podejmował lekarz dyżurny. Zgodnie z procedurami i wiedzą medyczną lekarz podjął decyzję o braku konieczności przekazania pacjentek do oddziału ginekologiczno-położniczego szpitala w Knurowie, który zabezpiecza udzielanie świadczeń medycznych.
W maju wstrzymano też działalność oddziału chirurgii ogólnej z pododdziałem onkologicznym. Mieszkańcy nie zgadzają się na działania prezesa zespołu szpitali i starosty gliwickiego Dawida Ramsa z Koalicji Obywatelskiej. Powstał nawet Komitet Obrony Szpitala w Pyskowicach. Ludzie protestują. Przewodnicząca Komisji Zdrowia w powiecie i była już lekarka szpitala w Pyskowicach w ramach sprzeciwu odeszła z Platformy Obywatelskiej, mówiąc o upolitycznieniu placówki, bo z medykami nikt nie rozmawiał.
Chyba polityka wdarła się tak bardzo brutalnie do, do, do naszego szpitala i kwestia, że nawet no, tego, co się wydarzyło pierwszego lipca w przypadku mojej osoby i wystąpienia z Klubu Platformy Obywatelskiej, no chyba to jest taki mój bunt i to, że nie zgadzam się z takim traktowaniem upolitycznionym moich pacjentek.
Nikt z kadry lekarskiej nie przeszedł do szpitala w Knurowie. Połączenie placówek automatycznie wydłuża czas na oczekiwanie na zabiegi i badania. Według relacji przewodniczącej Komisji Zdrowia w miejsce oddziałów chirurgii i ginekologii przeniesiono zakład opiekuńczo-leczniczy z Gliwic.
Niestety pacjent nie jest, nie jest ważny, jest absolutnie nie, niezauważalny chyba dla, dla polityków. Niestety.
Szpital w Pyskowicach to nie jedyna likwidowana placówka. W Lesku w Podkarpackiem miała zostać zamknięta ostatnia bieszczadzka porodówka z uwagi na trudną sytuację finansową. Szpital jest zadłużony na ponad sto dziesięć milionów złotych. Ratunkiem ma być konsolidacja placówek.
W czerwcu po wyborach prezydenckich Rada Ministrów przyjęła tą ustawę, która między innymi ma pewne zapisy, które ułatwiają komercjalizację szpitali. Przy jednoczesnym niewywiązywaniu się z regularnych finansowania, regularnego finansowania przez N F Z wobec szpitali.
Placówki medyczne toną w długach, a rząd robi niewiele, aby system ochrony zdrowia naprawić. Ze wstępnych danych za czwarty kwartał ubiegłego roku wynika, że zadłużenie szpitali to blisko dwadzieścia miliardów złotych i wciąż rośnie.
Prywatna służba jest okej, a do państwowej trzeba się po prostu czekać nie wiadomo ile. I nie wiadomo, gdzie te składki idą, chyba w kosmos.
Ja akurat jestem zadowolona, ale no, słyszałam, że jak na operację czy na coś, to się czeka bardzo długo.
Na pewno bolączką w służbie zdrowia jest, są kolejki, także na jakieś, nie wiem, na wizytę do kardiologa trzeba czekać nieraz pół roku, tak albo i więcej.
A przecież te problemy miały zniknąć. Jednak punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
I ja chcę powiedzieć Polakom, to wszystko, te problemy znikną. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Naprawdę?
Tak.
Jak przy...
Nie da się za dotknięciem czarodziejskiej różdżki zmienić wszystkiego od razu, chociaż bardzo bym oczywiście chciała.
Pani minister Leszczyna bardzo często nie wie, o czym mówi. Przecież to jest nauczycielka, z tego co wiem, polonistka. Ona nie ma zielonego pojęcia, jak ten system funkcjonuje. Wielokrotnie udowadniała, że nie wie, o czym mówi, chociażby były takie pomysły, żeby likwidować porodówki w małych szpitalach powiatowych.
Według lekarza Roberta Górskiego wina leży przede wszystkim w niewłaściwym finansowaniu systemu ochrony zdrowia.
Podstawowym problemem jest na pewno cały czas niewłaściwe finansowanie naszego systemu. Ze środków publicznych przeznaczamy mniej niż pięć procent P K B. Średnia unijna to jest ponad dziesięć procent.
Wiele szpitali wciąż nie dostaje pieniędzy za nadwykonania nielimitowane. Winę ponosi rząd Donalda Tuska i jego ministerialne kadry na czele z szefową resortu zdrowia Izabelą Leszczyną.
Nie można kłamać, a ona nie dość, że nie zniknęły te problemy jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, to nie podejmuje żadnych działań, żadnych kroków, bo to jest też problem, że dzisiaj tak naprawdę pani minister Leszczyna nie, do, nie dowozi niczego, co miałoby ustabilizować sytuację finansową.
W celu zaspokojenia potrzeb tam korporacji.
Zwłaszcza zagranicznych. No, sprowadzamy imigrantów o niskiej wartości dodanej, którzy w praktyce nie tworzą wystarczającej części dochodu narodowego w ten sposób, żeby zabezpieczyć na te potrzeby zdrowotne na wystarczającym takim poziomie.
Po blisko dwóch latach rządów Donalda Tuska system ochrony zdrowia zapada się, a długi szpitali przekładają się na długie kolejki.
Głosowanie w sprawie wotum zaufania dla rządu odbędzie się.
W konsekwencji Polacy nie mają gdzie ratować zdrowia i życia. Daniel Śmieciński, Republika.